Sprzedajesz po prostu w cenie zakupu. Czy tam jest chociaż jakakolwiek marża? Czy ty tak możesz tak tanio to sprzedawać?
Nie można poniżej ceny zakupu, bo są ustawy antydumpingowe i wiesz, za to jest biznes paliwowy jest biznesem bardzo regulowanym. Od Urzędu Rezerw Strategicznych po wiele innych, wiesz, certyfikatów. Każde paliwo, które przyjeżdża, jest certyfikowane. Tutaj nie można takich rzeczy robić, ale przywołam, Marku, zdanie, którego mnie nauczyła babcia i często powtarzam, że ja biznesu nie robię na ludziach, tylko z ludźmi. Najniższa marża i tak to funkcjonuje. No internet huczy w mediach, wiadomo, tych tradycyjnych, telewizja, szukają stacji za 5,19, 5,18, mają stację za 4,99 i udają ślepych i głuchych, no ale to wiemy, że różnego rodzaju tematy wojenne, tematy medyczne, już wszystko, każdy z nas wie, że też media, że tak powiem, mówią to, co ludzie mają usłyszeć, a nie zawsze to, co ludzie usłyszeć, prawda?
Pokażę tak. Ej, dobra, Konrad, to powiedz mi, to na czym ty tam zarabiasz? Znaczy, to pewnie to jest podobnie ze stacją benzynową, jest podobnie jak z kinem, nie?